Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, moich subskrybentów, osoby nowe, które tutaj zawitały, także hejterów. Eee, hejterom dziękuję przede wszystkim. Dlaczego hejterom dziękuję przede wszystkim? Hejterom dziękuję z tego względu, że oni mi pomagali osiągnąć tą sylwetkę, którą mam dzisiaj. A więc oni mnie bardzo dopingowali w tym, co robię. Więc nie wiem, czy wiecie, ale hejt mi bardzo pomaga. Chciałbym wam jeszcze coś przekazać, tak od siebie, od serca. Przez te siedemnaście lat budowałem dosyć dobrą sylwetkę. Myślę, że zbudowałem dosyć dobrą sylwetkę przez te siedemnaście lat. Ale w tym samym czasie robiłem też inną rzecz. Mianowicie budowałem wspaniałą rodzinę. Ta rodzina i ta sylwetka jest jak dom ze stali. Jeżeli komuś się wydawało, że zniszczy dom ze stali strzałem z wiatrówki, no to musi być niepoczytalne. Nie wiem, czy wiecie, ale prawdopodobnie wiecie, że ja jestem takim jakby prekursorem, jakby pionierem, jeżeli chodzi o mówienie o środkach dopingujących w Polsce. A więc ja zacząłem mówić o skutkach ubocznych, jakie występują po środkach dopingujących. I to, że środki dopingujące zabijają, to, że środki dopingujące powodują raka, to, że środki dopingujące sprawiają, że ludzie są później chorzy, upośledzeni, to jest wszystko prawda. Ja jestem takim jakby pionierem, można powiedzieć, prekursorem i można powiedzieć, że teraz, teraz delikatnie czuję się spełniony. A to z tego względu, że dużo, a nawet bardzo dużo ludzi dzięki moim konkursom, dzięki moim filmom na YouTube dowiedziało się, jak niebezpieczne są sterydy. Mało tego, pokazałem też w pewnym sensie, że można osiągnąć sylwetkę w sposób naturalny, mieć wspaniałą rodzinę. Nauczyłem was też, że rodzinę stawia się na pierwszym miejscu. Pokazałem wam też szczęście, że jestem szczęśliwy w związku z moją żoną. I jedna rzecz. Chciałbym wam coś powiedzieć, moi mili widzowie. Nigdy, ale to nigdy nie daj sobie wmówić, że jesteś za słaby. Nie daj sobie wmówić, że nie dasz rady. Nie daj sobie wmówić, że że nie osiągniesz tego, co, co ty chcesz osiągnąć. Bo to jest nieprawda. Ludzie czasami chcą cię zniszczyć, zdołować, ponieważ oni nie mają tyle w sobie zaparcia. Nie są tak rzetelni w tym, co robią, żeby dokonać tego, co tobie może się udać. Dlatego oni już zaczynają wyprzedzać fakty i mówią, tobie się nie uda. Nigdy nie pozwól, żeby ktoś ci to wmówił. Następna rzecz, jeżeli upadłeś, a to się zdarza, jeżeli upadłeś, to musisz powstać dwa razy mocniejszy. A więc zawsze wstajesz dwa razy mocniejszy. Jeszcze jedna sprawa, o której chciałbym powiedzieć. A mianowicie, poczekajcie, przejdę przez ulicę i zacznę i będę kontynuował. Jeszcze jedna sprawa, o której chciałbym powiedzieć, a mianowicie, będę też pionierem, może pionierem, może gościem, który dokonał tego, da przykład, powiedzmy tak. Pewnie wielu ludzi już to zrobiło, ale ja postaram się dać przykład. Dam przykład niebawem, że w internecie nie możesz czuć się anonimowy i dam przykład tego, jak prawdziwy mężczyzna e, powinien reagować, jak ktoś próbuje dotknąć jego rodziny. A więc e, tak naprawdę to ja jestem potulny jak e, mały baranek. Ale jeżeli tylko ktoś stara się dotknąć mojej rodziny, bądź wejść z butami w moją rodzinę, staje się bestią nie do powstrzymania. Nic mnie nie zatrzyma, żeby osoby, które to robią, poniosły karę i konsekwencje. Chciałbym wam, widzowie, jeszcze pokazać wiele ciekawych rzeczy na tym kanale, dlatego śledźcie mnie, śledźcie mnie. I to może to jest prawda, że teraz ja się czuję troszeczkę jakby spełniony, ale dalej będę prowadził ten kanał i dalej będę was e, nauczał, jeżeli to można powiedzieć, o środkach dopingujących, o niebezpieczeństwie związanym ze środkami e, dopingującymi. Jeszcze e, jedna kwestia, o której chciałbym powiedzieć, a może i parę kwestii się znajdzie, bo tutaj na spacer z żonką sobie wyszłem, także troszeczkę porozmawiamy sobie. E, jedna kwestia, chciałbym bardzo podziękować, naprawdę, chciałbym wam bardzo podziękować za to, że mnie oglądacie. To jest, ja nigdy nie podejrzewałem, że będę miał tyle subskrybentów, że ludzie będą mnie oglądać. Moja żona mówi, że coś musi we mnie być, coś musi we mnie być, że mnie oglądacie. Możliwe, że jestem człowiekiem szczerym i raczej, e, raczej nie okłamuję, a jeżeli to robię, to w dobrej sprawie. E, następna e, rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to, to te filmy. E, Jest może trzy, cztery, może pięć wspaniałych produkcji. Niesamowicie, naprawdę stanęliście na wysokości zadania i zrobiliście filmy, które naprawdę odstraszają młodych ludzi od przyjmowania środków dopingujących. A więc e, te osoby, e, które zrobiły, niektóre filmy są fajne, śmieszne, e, trochę można się pośmiać z tych skutków ubocznych. No oczywiście to też jest, to też jest jakaś tam forma odstraszania, ale przede wszystkim są może trzy takie produkcje, które odstraszają i nauczają, dlaczego nie powinno się przyjmować środków dopingujących. Jak widzicie, ja zbudowałem swoim, swoją sylwetkę przez okres siedemnaście, siedem, przez siedemnaście lat zbudowałem swoją sylwetkę. Oczywiście nie wyglądam tak jak ci ludzie, którzy biorą środki dopingujące. Ale teraz tu się e, rodzi takie pytanie. Czy ja potrzebuję wyglądać lepiej? No, nie potrzebuję wyglądać lepiej. Ja nie potrzebuję wyglądać lepiej. Dlatego mi się wydaje, że to jest w zupełności e, wystarczające. I gdybyśmy tylko troszeczkę zmienili tą kulturystykę e, i ludzie nie braliby takiej ilości środków dopingujących, albo powstrzymalibyśmy całkowicie środki dopingujące, to tacy ludzie jak ja, tacy ludzie jak ty, naturalu, mój drogi, moglibyście wychodzić na scenę i konkurować jak równy z równym. A to, co mamy dzisiaj, to jest jawne oszustwo. Następna sprawa, o której chciałbym powiedzieć, to jest to, że prosiłbym, żeby firmy suplementacyjne przyłączyły się do tego, co ja robię. A więc informowały ludzi, że ich zawodnicy, zawodnicy, którzy są twarzami tych firm, propagują i przyjmują środki dopingujące. A więc chciałbym, żeby te firmy stanęły po mojej stronie, po stronie naturalnej kulturystyki i po stronie zdrowia przede wszystkim. Przecież te firmy reklamują suplementy, a nie środki dopingujące. A więc prosiłbym te firmy, żeby wszystkie firmy, które są w Polsce, stanęły po stronie naturalnej kulturystyki. Żona, on nie gryzie, to jest królik. Aluś, ten pies nie gryzie, puść naszego.
Nie, co ty?
To królik, nie pies.
Tak, to jest tych pitbullowatych.
Nie, to nie jest pitbull.
Tak, no spójrz na niego.
Tak?
Nie widzisz?
Nie, to są te, co biegają. Ale masz ładnego pieska. To pani piesek?
No, może.
No znowu ktoś idzie. Też z psem?
No.
Z następnym pitbullem.
Wiecie co? Ja tak też myślałem dużo nad tym konkursem, który zrobiłem i nad tymi produkcjami. I wam powiem, że bardzo dużo... O, jak przyjemnie ptaszki ćwierkają, słyszycie? O, tak, uwielbiam to. E, wracając do tematu. Wielu ludzi robi to tylko i wyłącznie dla suplementów, które są do wygrania. Ale jest wielu moich widzów, którzy są też moimi przyjaciółmi, którzy robią to z pasji i robią to z tego względu, żeby zmienić coś w kulturystyce. I ja jestem naprawdę bardzo wdzięczny, że wy jesteście po mojej stronie i zapraszam wszystkich, którzy interesują się kulturystyką, naturalną kulturystyką, żeby stanęli po mojej stronie, bo wtedy mamy szansę coś zmienić w tym sporcie. Bierz go.
O kurde.
No.
Bum, przypinka.
Przypinka łapa siedzi, piszczy. Wstawię na koniec moją formę. Zobaczycie, jak wyglądam aktualnie. Ten, kto widział na Facebooku, to niech już nie ogląda do końca, bo to jest ten sam film, co wstawiałem na Facebook. Ale ten, kto nie widział, może sobie e, śmiało e, obejrzeć, jak aktualnie wyglądam. O, ale ładny piesek, ładna pani i ładny piesek. Jeszcze powiem coś na temat mojej formy. Jeżeli chodzi o wycinkę, tą, którą robię aktualnie, weź go, żeby nauczyć.
Benji! Chodź, masz kija.
Jeżeli chodzi o wycinkę, którą robię natura, e, tą e, wycinkę, którą robię aktualnie, to myślę, że jeszcze tydzień, dwa i dłużej nie będę tego ciągnął. A to z tego względu, że e, już dosyć po prostu jestem zmęczony. No nie jest to takie zmęczenie, że nie mam siły na nic, ale już po prostu to czuję. A po co mam po prostu schodzić do aż tak niskiego poziomu e, tkanki tłuszczowej? Po co mam się męczyć? No, no to nie jest mi potrzebne. To, co myślę, myślę, że to, co miałem udowodnić, to już udowodniłem. Zresztą kanał nie był poświęcony temu, żeby coś udowadniać, tylko kanał był poświęcony temu, żeby nauczać o skutkach ubocznych, jeżeli chodzi o środki dopingujące. To było założeniem moim, to była moja misja, dlatego tak jak już wam mówiłem wcześniej, czuję się nawet teraz trochę spełniony. I także mówię, no tydzień, dwa i po prostu odpuszczam tą redukcję. Zrobię finałowe jakieś zdjęcia dla mojej żony, dla moich wiernych widzów. No przede wszystkim żona, robię to dla żony, no nie ukrywajmy, nie robię tego sam dla siebie, bo ja, jak już wcześniej mówiłem, nie lubię, nienawidzę po prostu być słaby. Ja muszę być mocny jak koń, wtedy się czuję po prostu Czuję się dobrze na siłowni. Jak pójdę na siłownię, wezmę pięćdziesiąt pięć w rękę, jedną w drugą, porzucam trochę na klatkę, to się czuję po prostu spełniony. No a teraz nie mogę tego robić, a to z tego względu, że wiadomo, że przy tej wadze i przy tej tkan-, tkance tłuszczowej, przy tym poziomie tkanki tłuszczowej jestem już słaby. Dużo ludzi mnie pyta, moich widzów przede wszystkim, o zdjęcia finałowej formy, żeby to były zdjęcia dobrej jakości. No to, co ja wam teraz pokazuję, to są zdjęcia, e, to są screeny z, e, robione z filmów, a więc e, to są wycinki z filmów, e, z tego względu, że to jest na spontanie. Żeby zrobić dobre zdjęcie, to trzeba mieć dobre oświetlenie. Mam zamówionego fotografa, więc fotograf jest już w planie, już mu zapłaciłem, a więc e, na sto procent będą zdjęcia profesjonalne, zrobione techniką profesjonalną, z oświetleniem przez profesjonalnego, tak, przez profesjonalnego fotografa.
Terenie gdzieś, nie? Też.
No i na to by trzeba było czekać, na tą finałową moją formę. Aktualnie moja waga jest osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem kilogramów. Pas mam siedemdziesiąt sześć bodajże centymetrów, mierzone ostatnio.
A jeszcze zejdzie, tak?
I jeszcze myślę, że zejdę do siedemdziesięciu czterech. Mam w planie. Rękę mam czterdzieści pięć centymetrów. Do czego chciałbym